Hej, hej, siemano, tutaj Salman i szykuje się kolejny epicki dzień zabawy w Kyracie. Słuchajcie, tak szybko z informacji. Kupiłem sobie wingsuit. Eee, nabiłem troszeczkę leveli. Zrobiłem sobie parę przedmiotów, polując na zwierzęta. Poszwendałem się troszeczkę. Ale ogólnie fabuły nic nie ruszyłem. Fabuły nic nie ruszyłem, tylko się poszwendałem głównie. I w tej chwili misję mamy dość daleko, bo tam dla Sabala aż. Dlatego cóż, Salman nauczył się pilotować ten oto helikopterek, więc raczej nie powinno być problemu yy, z dostaniem się tam. Już wiem, jak działa ten helikopter, wiem, czemu mi się wtedy wyłączył. Bo jeżeli na tej wskazóweczce, ta wskazóweczka ta mniejsza, dojdzie do końca, po prostu przekroczyliśmy wysokość, na którą ten helikopterek może się unieść. Wtedy on się wyłącza i spadamy sobie. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie tym razem. Choć trochę to kółeczko tam ruszyło, kiedy yy, wzleciliśmy wyżej. To w ogóle podobno jest poduszkowiec. Yy, przy okazji oblukałem z kumplem tryb yy, współpracy, który, powiem wam szczerze, działa świetnie. Mimo tego, że nie ma w nim żadnych misji fabularnych ani nic, to ten tryb jest po prostu świetny, daje dużo frajdy. I to właśnie w czasie tego trybu się najwięcej poszwędaliśmy po Kyracie. Popolowaliśmy razem, nie, bo tam jest jakaś blokada. Yy, poszwędaliśmy się po Kyracie, popolowaliśmy razem. Ogółem był duży fan, mimo tego, że nie było żadnego konkretnego celu. Więc tryb współpracy Salman approves. O, nauczyłem się w ogóle na słoniach jeździć. Chociaż tylko raz na nim przejechałem, tam może z dwa metry, no ale... Dobra. Jesteśmy. Tam info na Facebooku pisałem, czemu przez weekend nie było żadnego wideo. I teraz wideo jest w tysiąc osiemdziesiąt p, jakby ktoś był zainteresowany. Niestety nie ma sześćdziesięciu F P S ów, ponieważ mój komputer by tego nie uciągnął. W sensie, że render i przesyłanie. No ale dobra, w ogóle jeszcze patrzcie, co mam fajnego. Mam łuk i taką zabaweczkę, no ale dobra. To jest moja główna broń. Gdzie jesteś, Sabal? Tutaj siedzisz. O, kolejny level nabiłem, nie wiem czemu. Ja chcę to odblokować, koniecznie. To mi się strasznie przyda. No dobra, no siema. Co, co? O, amunicja. Cześć, co ci się stało?
Sabal.
Sabal.
Was that intel from the camp worth it?
Did you even read it? Because I've got some intelligence for you. And it's solid. Nine of my men are dead. Good men you let die.
You guys put me in a difficult position.
The right choice was obvious! It's what your father would have done. That's the golden path! That's the direction we were going before he died and it all went to shit. Amita doesn't get it. She's always put her goals first. She's underhanded, she's subversive, and she always sacrifices lives. That's why I stepped up. I stepped up because I knew your father, and I respected his vision. You need to learn what drove him, what drives us. Go to the monastery. Educate yourself, Ajay.
Mm, czyli wycieczka w góry. Mam nadzieję, że będzie śnieżny teren. No. E, gdzie jest ten klasztor? Najpierw polecę na dzwonnicę, oczywiście helikopterem, a potem do klasztoru. O, jak tym helikopterem się fajnie lata, naprawdę, uwierzcie mi. Naprawdę łatwo się go steruje, bo całe sterowanie opiera się na W A S D, e, spacji i klawiszu C, więc nie jest to jakieś skomplikowane. A mimo tego lata się...
Uncle Pagan here, just checking in on my favorite nephew.
Cześć.
So tell me, Ajay, who are you rooting for so far? Have you fallen into Amita's honey pots, or have you been dazzled by Sabal's flowing locks and bad boy jawline? Hey, each to his own. That's your lifestyle choice to make. He isn't my cup of tea, contrary to the rash assumptions some may make about my appearance. I am indeed batting for the other team. You more than most should know that there was only ever one woman for me, my boy.
Okej. Szybko, póki nikt mnie nie widzi. Gdzie jest ten dzyndzel? Tu jest. Tak, wiem, to jest troszeczkę oszukiwanie gry, no. Ała, jeszcze mi śmigło dziabnęło. Okej.
Po prostu nie chciałem się wspinać i bawić się z tymi wrogami, którzy są na ziemi. Forma prosa de Paka. Pieśń Banaszura. Cień Kury. Mówię wam, te niektóre miejsca, kiedy tak sobie podróżowaliśmy, są naprawdę epickie. Więc jeżeli ktoś się zastanawia, czy... Uuu. Jeżeli ktoś się zastanawia, czy warto kupić tą grę, to tak, naprawdę warto. Dobra. Wingsuit to jest naprawdę fajna rzecz. Właśnie to jest śmieszne, bo w Far Cry trójce Wingsuita dostawało się dopiero po... Ile? Trzech czwartych gry? A tutaj masz dwadzieścia pięć tysięcy tych pieniążków? Kup sobie Wingsuita i baw się już do końca gry. To jest fajne. I jeszcze ta kotwiczka, to też jest fajna rzecz. Hop, hop, hop. <laughs> Nie no, tylko trzysta metrów, co to dla Ajaya. Ech, no dobra, weźmy jakiś pojazd, który tam jest i udajmy się do klasztoru zdobyć wiedzę, której tak od nas wymaga Sabal, bo stracił całe dziewięć osób. No jeny, no dziewięciu żołnierzy tylko stracił. Aha, tu mogę się wspiąć i kład jest tak naprawdę... Iii! Nie, dobra, jednak się wespniemy. Wspinaczka jest fajna. A tam wyżej już nie mogę? Nope. Ciekawe, czy on to tak... Co on zrobi? Aha, szybko się puszcza i zarzuca. Sprytny jesteś, Ajay. W ogóle powiem wam, że tak grając sobie w międzyczasie i stwierdza, i oglądając te odcinki moje przy montowaniu, stwierdzam, że od razu bardziej wolę Ajaya niż Jas-, y, Jasona z Far Cry'a trójki. Ajay to wiecie, to jest gość, który od razu po przybyciu bierze sprawy w swoje ręce i się nie cacka. A ten cały Jason to był, wiecie, taki dzieciak, który do końca nie wiedział, co robi. No ale dobra, to jest moje zdanie oczywiście, nie? Uuu. Jestem tak bogaty, że mi się portfel już powoli zapełnił. Gdzie jest ten klasztor? O, jeden. Uuu, co tu mamy za zwierzątka? Niedźwiedzie. O, są jaki. Jaki mi się potem przydadzą. No wiecie, te craftingi to ja sobie robię poza odcinkami. Tutaj potrzebuję... E, gdzie? Tu skórę jaka. I tu skórę jaka. Co tu się stało? Co on odwala? Gdzieś to jest plakat propagandowy. O właśnie.
I tu powinna być kolejna skrzynka. O właśnie. Okej. O, jeszcze jeden do kolejnej nagrody. Super. Siu. Hehe. Dobra, co my tu mamy w tym klasztorze? Czy tam są żołnierze Mina? Nie, Złotego Szlaku na szczęście. Ziomek! Ziomek, weź, please, ubierz coś jeszcze.
How have you been?
Ble. Kolejny level? Cztery. No nieźle. Myślałem, że on sika tutaj.
So I tell him, figure he's going to get angry. But he decides
Spotkaj się z Raju. Nie, to... Takie niby góry, a tu nagle taki buf, taki klasztor. Już tego nie lubię. E, u. pięć tysięcy lat przed naszą erą. Wow. No nieźle. Niezła miejscówka.
Ah, the son of the great Mohan. Sabal tells me you're ready to learn what inspired your father. Banashur, god of gods, sang the world into existence. For that, we give him thanks. We thank the gods for giving us life. Please, take an offering basket.
Pytanie, skoro ty też jesteś tym, tym, to czemu on nosi tylko przepaskę, a ty normalnie dżinsy? Dobra. Co ja mam w ogóle? Aha, gdzieś tutaj mam przyjść.
A candle reminds us that growth only comes with a willingness to step beyond our usual boundaries.
Jej, karma rośnie. No te golasy tu siedzą, jeny.
Hello, Ajay.
Cześć. Kręciołek.
The gods bless us with wisdom, and we collect them in the prayer wheel to purify ourselves from bad thoughts. Spin the wheel.
To też? Uuu.
Life without emotion is no life at
But a life controlled by emotion is to be consumed by it.
Mm.
Add the powder.
Jeszcze jedna rzecz. O.
Life is as tenuous and fleeting as a wisp of sweet-smelling smoke. The incense represents our mortality.
Dobra, fajnie, ziomek. Chodź tu, nie uciekaj.
Ajay, the intel you recovered, that map, it's the monastery. The army's going to attack your location any minute now.
Stay inside. The army's coming to attack.
No i kto był lepszy? No, straciłem dziewięciu ludzi. Czy te dane były tego warte? Oczywiście. Samolubny czopek. To nasi? Nie. Są to jakieś działka czy coś? A, C cztery mogę iść szybko podłożyć. O, świetnie.
Coming. Go grab weapons from the crate.
Jak włączyć na C cztery? A! Tylko mam nadzieję, że to C cztery sięgnie tak daleko. Jak na razie sięga.
It's the Royal Army! Defend the temple!
No i już się zaczyna zabawa, nie? Ty sobie dopiero co przyjeżdżasz się pomodlić, ale nie.
The soldiers are attacking the weapons cache. I need help.
Ała.
They're destroying the icons.
Nie ma. Naprawdę helikopter mają? No! Dzięki, gro. Ty faktycznie, o kurde, bomby podkładają.
They're trying to blow open the doors.
Ja tego nawet nie widziałem.
Zdążę? Zdążę. O kurde. Jeszcze ze cztery tam moje leży.
They're attacking the holy statues.
Kurde! Ziomki! Nie możecie wysłać tych golasów, żeby się przestraszyli i uciekli? Tylko ja muszę wszędzie latać? Jaki enemy jest here? Co to, niemiecki? Oh. Ile tych bomb oni mają?
They're going after the weapons cache.
Wow. Znowu bomba. Mhm. Ała. Tak, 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 już się cofam, golasy. Świetna misja. O, pewnie.
They're attacking the monks. Get to the doors.
Jeszcze mi się kończy amunicja, cudownie. Tego zabiję z noża już. Potrzebuję ammo. A. Co za buble z tych mnichów, nie? No, cudownie. Jeszcze bomba w arsenale. Szybciej, A J. A! Tu jest skrzynka z ammo? Nie. To już chyba końcówka jest. Oczywiście skrzynek z ammo nie widać. Widzę za to wszędzie apteczki, których w ogóle nie użyłem. Tu jest skrzynka z ammo. God damn it. Co za ludzie. Pewnie, oczywiście tu jest pełno ammo, nie? Jakby to, to tak sorry, że wiecie, tak cicho siedziałem w pewnych momentach, ale wiecie, to, to jest ostra nawalanka, nie? Tu się wszystko dzieje. Ostra bitwa o klasztor. Ja bym sam to chętnie wysadził, żeby już mi dali spokój, golasy jedne.
No, także witamy. O, pewnie drzwi już zniknęły.
Thank you for getting
You saved You are your father's son, Ajay.
Daj mi jakieś błogosławieństwo i mogę jeść, co?
Thank you, Ajay.
No co ty.
Thank you.
No, wymiana kultura, kulturalna.
Oh, hi, Ajay. How are you doing?
O, nowe bronie. No wiem, co to karma.
Amita, the monastery is safe.
Maybe now Sabal will see the importance of good intel. If you hadn't secured that map, we never would have stopped this in time.
O, siema! Stój, stój. Pewnie, że to porwę. Proszę was. Czemu nie mogę tego... O! Co za bubel? Mogę podnieść moje C cztery? Co? Ej, co to? Snajperka! Ale nie. Chociaż wiecie co? Zamiast tego. Dobra, bierzemy ciężarówkę. Serio. Dzięki, ziom. Pewnie. Gdzie mam to odwieźć? Naprawdę? Gdzie mam to odwieźć? Ej, no ziomki. Ja się serio pytam. Tu na pewno nie. Halo? Czyli jej nie odłożę, tylko ją zniszczę. God damn it. Fuck! Co za gnoje! Przynajmniej mam moją snajperkę nową. Ja walę. Gra zamiast dać mi z-, jako tam badziewną broń snajperkę, postanowiła zabrać mi mój najlepszy karabin.
I don't see what
Dobra. E, a, zapomniałem. E, gdzie jest jakieś... Mm. Ale nie, to jest moja standardowa kryjówka. Gdzie mam teraz misję? Klasztor u tego ziomka. A nie, to jest ten ksiądz. I gdzie misja następna? Bo widziałem dwie, tutaj. Dobra, na razie szybka podróż. Mamy dziewięć minut odcinka, właściwie to już osiem prawie. Nie wiem, czy jest sens zaczynać nową misję. Najwyżej zrobię ten odcinek krótszy, a w razie czego następny może być dłuższy. O. Rakietnicę odblokowałem, fajnie. Jak tak dalej pójdzie, będę musiał sobie plecak, portfel rozszerzyć, sorry. Broń boczna. O. Z tym to ja mogę, a nie z tym. No pewnie. O, jaki piękny. Zamiast tego. Tak, poczekajcie chwilkę, zaraz wrócę. Alright! Wróciłem, dobra. Jakieś fajne malowanie bym chciał. O, agresywny. Albo nie, drapieżnik. Co tam czterdzieści tysięcy tych tam? Nawet nie wiem, jak się te pieniądze nazywają, nieważne. Ale co tam? Czy to jest granatnik? To jest granatnik. O! Jaką w ogóle mam snajperkę? Tą? A która lepsza? Ta? Ta? Czy ta? Ta, co w tej chwili mam. Ale nie można jej modyfikować, czyli chcę tą. Tak, i zamiast tego tłumik standardowo na snajperkę musi być. Aha, albo magazynek, albo... O, to niepotrzebnie kupiłem magazynek. Malowanie, koniecznie. Snajperka musi... O! Tak, agresywny, z różowymi elementami. <laughs> Uwielbiam kolorystykę czarno-czerwoną. Eee, teraz tak, jakiś chyba karabin szturmowy odblokowałem, co? Czyli nie. A to? Aha, co ja w ogóle odblokowałem? Jeszcze to. Dobra, ale wróćmy do mojej kochanej broni. Co to jest? Dobra.
O. Dwulufowy shotgun. O. Okej, dobra, tak czy siak. Wielkie dzięki ludziska za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, a ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych Full H D. Tym razem już Full H D będzie, naprawdę. Odcinkach z Far Cry'a cztery. Narka.